Cześć, z tej strony Carmena i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na T B R na wrzesień, czyli moje plany czytelnicze na najbliższy miesiąc. Wrzesień będzie pod znakiem polskich autorów. U mnie to będzie polska fantastyka, ale jeżeli chcecie się do mnie dołączyć, no to zapraszam po prostu do czytania polskich autorów, bo mam wrażenie, że u mnie przynajmniej tak jest, że jestem trochę na bakier z tymi polskimi autorami, jakoś tak szczególnie z tą polską fantastyką. Zaczęło się u mnie co prawda od Sapkowskiego, ale później już no odeszłam od tej polskiej fantastyki i trochę jakoś tak mnie do niej nie ciągnie, bo kiedyś mój brat mi podrzucił Achaję i ja po prostu się od niej tak totalnie odbiłam, że uznałam, że no polskie książki mogą być dla mnie tym samym co polskie filmy, że po prostu są no nie, nie w moim klimacie, nie, nie mój typ po prostu książek i chciałabym się przekonać, że faktycznie ma to sens albo nie ma to kompletnie sensu i takie moje zdanie jest totalnie nieuzasadnione, więc będę sięgała po polską fantastykę we wrześniu. Będę miała tutaj cztery tytuły bądź serie, które sobie wybrałam. Będę miała do Was również dwa pytania, więc skupcie się, to będzie gdzieś w połowie filmu prawdopodobnie, bo będę potrzebowała Waszej pomocy przy układaniu tego T B R-u. Będzie to współdzielony T B R mój z Waszą pomocą. A na koniec opowiem o kilku książkach, które chciałabym doczytać jeszcze spoza tego mojego planu na czytanie polskich autorów, bo jednak chciałabym też jeszcze dokończyć niektóre serie albo tam mam kilka książek, na które naprawdę mam oko we wrześniu. Tak będzie wyglądał ten filmik i już zaczynamy. Zaczynamy może od tej polskiej fantastyki. Oczywiście e, powiedziałam o Wiedźminie. No to tak, będę robiła reread Wiedźmina, teraz już raczej na sto procent. Ja Wiedźmina miałam czytać już w czerwcu, był na moim T B R-ze, ze względu na to, że ja miałam mocny zastój czytelniczy w tamtym miesiącu i Wiedźmin jest książką, która mnie raczej z takiego zastoju by właśnie wyrwała, bo Wiedźmin jest dla mnie no, fantastyczną historią, która rozpoczęła moją taką miłość do tej dojrzalszej, powiedzmy, fantastyki. Ja gdzieś tam wcześniej podczytywałam pojedyncze tytuły, ale raczej obracałam się w takich książkach bardziej młodzieżowych, a dostałam od mamy na osiemnaste urodziny takie wydanie całościowe Wiedźmina i ono jest ze mną do dzisiaj. Akurat mam na nim mikrofon postawiony, bo to jest takie idealne pudełko, więc teraz Wam go nie pokażę, ale tutaj oczywiście macie pewnie zdjęcie tego wydania, o którym mówię. No i chcę się znowu przenieść do tego świata serialu, raczej trzeciego sezonu nie ujrzymy w tym roku, prawdopodobnie w przyszłym, z tego co widziałam jakieś tam pierwsze przecieki, więc no muszę poczekać na powrót do tego świata. Trochę gram w grę, bo ja wszystko co wiedźmińskie, no to biorę i pałam do tego miłością. Pierwszy sezon serialu mi się podobał, drugi trochę mniej, ale nadal mi się podobał, bo ja nie pytam, nie oceniam, ja po prostu biorę moim serduszkiem wszystko, co jest związane z tym światem, przez taki sentyment po prostu do tej historii i tyle, więc będzie reread Wiedźmina, przynajmniej tych dwóch pierwszych tomów opowiadań. Zobaczymy, jak mi się to będzie czytało, bo ja no Minęło chyba z dziesięć lat, odkąd ostatnio czytałam gdzieś tam, czy podczytywałam te książki, więc no jestem bardzo ciekawa tej mojej ponownej przygody, tego zderzenia z tym światem pod kątem książkowym. E, trochę się tego boję, e, ale mam nadzieję, że, że będzie dobrze. No i co tutaj mam dalej? E, oczywiście chciałabym wrócić, e, znaczy wrócić, no zacząć wreszcie porządnie Pana Lodowego Ogrodu Jarosława Grzędowicza, bo ja tę książkę, pierwszy tom, zaczynałam dwa razy. Raz ją zaczęłam w audiobooku, idąc gdzieś na spacer, ale był taki szum z ulicy, a ja miałam tak fatalne wtedy słuchawki, że kompletnie się nie mogłam na tym skupić, więc uznałam, że to nie ten moment. Później próbowałam w którymś miesiącu czytać to w e-booku, ale miałam inne książki porozpoczynane, które bardziej mnie wciągały, więc to też porzuciłam. No i tak jakoś to tak wisi i wisi, więc wrzesień wreszcie będzie tym miesiącem, w którym zacznę Pana Lodowego Ogrodu, przynajmniej pierwszy tom, bo zobaczymy, czy to mi się będzie podobać. Ostatnio, w zeszłym tygodniu, nagrywałam film z Weroniką, z księgarką. Jeżeli nie znacie jeszcze jej kanału, no to linka wrzucę Wam w opisie. Miałyśmy rozmowę, która będzie opublikowana na jej kanale pewnie za jakiś czas, więc od razu Was tam zapraszam do zasubskrybowania, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo tam właśnie będziemy sobie gadały o kilku książkach dosłownie i tam właśnie też mówiłyśmy o Panu Lodowego Ogrodu. Co prawda nie wiem, czy to będzie w tym filmie, bo rozgadałyśmy się dość mocno, więc będzie dużo wycięć <laughs> z tego pierwotnego materiału, więc opowiem Wam teraz troszeczkę. Właśnie Weronika powiedziała, że Pan Lodowego Ogrodu to, to nie jest sci-fi, a ja myślałam, że to jest sci-fi. Ja kompletnie tak jakby kupiłam się na tym początku, gdzie nasz główny bohater dociera na jakąś inną planetę zamieszkaną przez jakąś taką rasę człekopodobną i ja myślałam, że to będzie bardziej się działo właśnie w kosmosie jako sci-fi, ale nie, bo później już to jest typowa powieść fantasy i to taka fantasy taka stylizowana na styl średniowieczny, jak to często jest w ogóle robione w takim typowym fantasy, więc nie czepiam się tego, ale podobno nie wiem, czy tam nie jest trochę brutalnie, bo właśnie rozmawiałyśmy też z Weroniką o takich książkach, które są trochę brutalne i czy mi to odpowiada, czy nie, więc w sumie nie wchodziłyśmy głębiej w ten temat Pana Lodowego Ogrodu, ale tak wywnioskowałam, że raczej on mi się może nie spodobać. Więc no zobaczymy, ale no na razie nie przekreślam tej książki. Spróbuję z tym pierwszym tomem, no i zobaczymy, jak to będzie, czy porzucę tę serię, czy nie. Ja już w tym roku porzuciłam kilka serii, nie mam już z tym problemu, że przeczytam pierwszy tom albo drugi i uznaję, że to nie jest seria dla mnie i wrzucam ją w taką kategorię na Goodreadsie Series D N F i tyle, bo mam podział bardzo zróżnicowany na Goodreadsie właśnie na te serie, które chcę dokończyć, na serie, które są zakończone i już więcej nie będzie na przykład, no i serie, które porzuciłam w trakcie, nie zakończyłam ich, no ale no porzuciłam i nie będę kontynuowała, więc no kilka takich serii już tam było. Miejmy nadzieję, że Pan Lodowego Ogrodu tam nie trafi, no ale spróbować oczywiście warto.
I następnie mam jeszcze jedną serię, bo potem jeszcze opowiem o jednej takiej pojedynczej książce polskiego autora, ale jeszcze póki mówię o seriach, no to opowiem o seriach. Jest to seria, którą poleciła mi Wicka. I to dość niedawno, bo pod ostatnim filmem. I ja w sumie nie będę czytała Wam e, nic więcej poza jej komentarzem, bo ten komentarz sam w sobie mnie przekonał do tego. Ja dodałam tę książkę na Goodreadsa i ja uznałam, że to jest idealny moment, bo to jest też polski autor właśnie i to jest sci-fi, że wrzucam to na wrzesień i tyle. I nie, nie pytam więcej i wrzucam i zobaczę, jak mi się spodoba. E, także to też jest e, taka zachęta dla Was, że jeżeli chcecie mi coś polecić, to polecajcie, bo ja te polecajki zawsze sprawdzam, zawsze zazwyczaj dodaję na mojego Goodreadsa. Bardzo rzadko się zdarza, że uznaję, że to jednak nie jest coś dla mnie i w ogóle to olewam. Zazwyczaj to dodaję na Goodreadsa, dlatego tam moja kategoria do przeczytania już ma ponad pięćset pozycji. Kiedyś mam nadzieję się z tego jakoś odgrzebać, ale jeżeli macie dobre pozycje, no to polecajcie zawsze, bo ja uwielbiam takie polecajki od Was, szczególnie właśnie, że to są czasem takie polecajki, o których ja wcześniej nie słyszałam, więc możliwe, że nigdy bym się nie dowiedziała o tej serii, gdyby nie jedna z widzek. Więc już Wam czytam komentarz, który mnie tak zachęcił do tej serii. Jest to fantastyczny science fiction. Polski autor, bardzo rozbudowany świat, sekty cyborgów i obcych. No i oczywiście ludzie. Tytułowa głębia umożliwia szybką podróż w kosmosie, ale tylko pod wpływem narkotyków. Inaczej grozi to śmiercią lub szaleństwem. Bardzo polecam. Książka jest niepopularna, a moim zdaniem świetna. No i to jest oczywiście głębia Marcina Podlewskiego, jeżeli się nie mylę. No i ten komentarz mi wystarczył. Jak najbardziej będę sięgała. Ja sci-fi w ogóle ostatnio no chłonę i mam wrażenie, że to sci-fi mnie bardziej przekonuje do siebie niż fantasy, które czytam, więc może to czas po prostu na więcej sci-fi w moim życiu. No i to będzie kolejna seria, którą na pewno zacznę we wrześniu. A jeżeli już mówię o sci-fi, to powiem teraz o tej ostatniej książce, którą sobie wybrałam na wrzesień i to już nie jest seria, tylko to jest pojedyncza książka takiego pisarza e, klasycznego science fiction. Może będę rozwijała, bo już też dostałam komentarz, że dopóki będę czytała sci-fi, to e, jedna osoba nie będzie mnie oglądać, ale jak zacznę mówić science fiction, to może już będzie lepiej, więc może zacznę mówić science fiction. A dla mnie to bez różnicy, więc e, może Wam to umili oglądanie, a chociaż części z Was. Więc polski klasyczny pisarz science fiction tuż obok Lema jest to Zajdel i Agacia z Subiektywnie, koleżanka booktuberka, która poleca tego autora w filmikach i w komentarzach na tyle, że ja po prostu uznam, dobra, biorę się za tego Zajdla, nie znam go, a to aż wstyd, żeby go nie znać. Więc widziałam, że na Legimi są audiobooki, dodałam sobie pierwszy po prostu z brzegu. I okazało się, że chyba dodałam taki najbardziej popularny i jest to Limes Inferior. Z tego, co widziałam w opisie na Lubimy Czytać, jest to sztandarowa powieść tego autora, więc w sumie Dobrze wybrałam chyba, chociaż dajcie mi znać, czy dobrze wybrałam, czy nie. Ona jest dość krótka, więc audiobook też powinien być dość krótki. Z tego co widziałam stronnicowo, ona ma nieco ponad dwieście stron, więc powinno być szybko. Chociaż nie wiem, czy będzie aż tak dobrze, bo jest to powieść science fiction taka trochę absurdalna, gdzie dużo rzeczy podobno nie ma sensu albo nie jest takie, jakie z pozoru wygląda. I jest to um, krytyka trochę P R L-u, z tego co widziałam, a ja nie lubię za bardzo książek, które odnoszą się do polityki jakkolwiek, albo właśnie jest to jakaś krytyka, albo jakiś taki absurd, który łączy jakieś tam elementy odniesienia do tej polityki. Więc mam nadzieję, że to mnie nie odrzuci od tej książki, ale słyszałam, że jest naprawdę świetna. No i w ten sposób poznam autora. Pewnie na jednej książce się nie skończy, pewnie gdzieś tam będę sięgała po niego jeszcze później, ale nie wiem, czy we wrześniu mi wystarczy czasu, bo teraz przechodzimy do pytań do Was. Jak już mówię o klasyce tego polskiego science fiction, no to zapytam Was o Lema. Ja Lema przeczytałam w swoim życiu Dzienniki Gwiazdowe, Solaris i chyba Bajki Robotów, chociaż tego nie jestem pewna. I żadnej z tych książek nie pamiętam. Nie wiem czemu, jakoś tak one nie zapadły mi w pamięć totalnie, ale pewnie dlatego, że nie wiem, że to było dawno, dawno temu i po prostu nie skupiałam się tak mocno na lekturach, żeby zapamiętywać je. Odkąd prowadzę BookTube'a, to jakoś tak bardziej uważnie jednak czytam te książki, żeby jednak Wam móc opowiedzieć trochę lepiej o nich i w ten sposób dla mnie też jest większa przyjemność i radość z tego, że po kilku latach nadal pamiętam niektóre tytuły, więc to jest naprawdę spoko. No i teraz o tego Lema się rozchodzi to, że ja próbowałam szukać w internecie, jak czytać Lema, najlepsze książki, jakie ludzie polecają, żeby spróbować. No i tam jest milion pięćset różnych opcji. I każdy poleca co innego. I zazwyczaj właśnie przejawia się to Solaris, te Dzienniki Gwiazdowe, tam chyba Cyberiada, no masa jest tego i każdy ma swój pomysł na to, jak to czytać i co jest najlepsze dla początkujących, więc to, tutaj pytanie do Was, bo ja wiem, że wśród Was jest też dużo osób, które czytają bardzo dużo na przykład danego autora i wierzę w to, że Lem właśnie jest takim autorem i jeżeli czytaliście trochę więcej tych książek Lema, no to dajcie znać, które są warte przeczytania dla mnie jako dla osoby początkującej z tym autorem, żebym się nie zraziła i żebym chciała go przeczytać całego, całą jego twórczość, więc koniecznie piszcie w komentarzach, bo ja już się w tym gubię. Jeżeli są to Dzienniki Gwiazdowe lub Solaris, no to też piszcie, no bo wtedy sobie zrobię reread i może teraz trochę lepiej do tego podejdę i lepiej mi to siądzie po prostu. Także to jest zadanie dla Was w tym filmie, żebym nie tylko ja tutaj myślała o tym, co bym chciała czytać, ale Wy mi trochę może pomóżcie <laughs> teraz, bo ja już naprawdę, Lem ma tak dużo tych powieści, że no nie wiem, po prostu nie wiem. I drugim pytaniem do Was jest również prośba o pomoc w wyborze, od czego zacząć. Od czego zacząć czytać polską autorkę, która niestety w tym roku zmarła w tragicznym dość wypadku.
I ja dopiero wtedy się o niej dowiedziałam. I to jest przykre, że w tak tragicznych okolicznościach ja się dowiedziałam o tej autorce, ale no, tak dużo było wtedy głosów z całego świata książkowego, że no, jest to jedna z lepszych autorek polskiego fantasy, że no, pomyślałam, że warto by uczcić jej pamięć i przeczytać coś również z jej twórczości. I jak wiele z Was się pewnie domyśla, jest to Maja Lidia Kossakowska. No i ja nie wiem też, ja widziałam, że ona ma i serię, i pojedyncze książki i ja próbowałam czytać niektóre opisy, ale no nie wiem, ja kompletnie też się zgubiłam tam w tym ogromie tego wszystkiego, więc jeżeli czytaliście coś pani Kossakowskiej i macie coś do polecenia, no to piszcie mi koniecznie w komentarzach. Jak nic od Was nie dostanę, żadnych polecajek, no to sama sobie coś wybiorę, no ale mam nadzieję, że mi pomożecie w tych dwóch chociaż wyborach. Może zrobię jakąś ankietę na karcie społeczność, więc jeżeli zaglądacie tam czasem i tam się pojawi jakaś ankieta, no to zachęcam Was również do głosowania, no bo ja wszystkie Wasze głosy zawsze biorę sobie do serca i zawsze jednak kieruję się często właściwie Waszymi polecajkami. No i to tyle z tych polskich autorów fantastyki. I teraz trzy książki, o których chciałabym opowiedzieć, które chciałabym przeczytać spoza tego mojego głównego T B R-u. I jest to na pewno druga część do Gwiazd Sandersona, bo wydawnictwo Zysk i Spółka wydaje lub już jest wydane, już chyba to u kogoś widziałam, więc już jak Wy widzicie ten film, to już to powinno być dostępne na rynku w tej twardej oprawie, bo mi się ta seria w tej miękkiej oprawie w ogóle nie podoba. Te okładki są jakieś takie dziwne, a ta twarda już jest przepiękna. Co prawda ma śnieżno-białe strony i to jest jedyny minus tej książki, ale poza tym jest w porządku. No i ja się przyzwyczaiłam do czytania tego właśnie w tej wersji, więc chciałabym zakupić drugą część, żeby iść dalej z tą serią. Trzeci tom, gdzieś słyszałam przeciek, że wydawnictwo chce wydać go już tej jesieni, więc byłabym na bieżąco, bo ta seria ma tylko trzy tomy, chyba na ten moment. Za granicą również wydane, więc byłoby idealnie. Nie wiem, czy to w ogóle nie jest trylogia, więc to już byłoby chyba zamknięcie tej serii. Mi się ta pierwsza część bardzo podobała, więc myślę, że ta druga również powinna mi się spodobać. I dwie ostatnie książki, o których chciałabym opowiedzieć w tym filmie, są to książki, o których mówiłam już tydzień temu w zapowiedziach na wrzesień. Gdzieś tu Wam podlinkuję. Nigdy nie wiem, z której strony się ten link wyświetla. I właściwie były trzy takie, które wychodziły na to podium moich zapowiedzi wrześniowych, ale jedna z nich została przeniesiona jednak na przyszły rok i jest to Czarne Słońce. I dosłownie po opublikowaniu tego filmu ja zobaczyłam tą informację, że jednak wydawnictwo M A G przeniosło tę premierę i Czerwona Królowa też jest przeniesiona. To tak jakbyście chcieli wiedzieć, co się dzieje z Czerwoną Królową, to też ją widziałam niestety przeniesioną na przyszły rok dopiero. Ja na Czerwoną Królową już chyba przestaję polować i Poczekam, aż ona się kiedyś pojawi po prostu w Empiku czy gdziekolwiek i wtedy ją sobie kupię, no bo takie czatowanie na nią już właściwie <laughs> rok chyba czekam na nią, a tutaj przekłada się ta premiera z miesiąca na miesiąc, więc to chyba nie jest warte tego, że, tego oczekiwania i tego wrzucania na T B R-y, bo ona była chyba na trzech T B R-ach, więc poczekam po prostu jak będzie i tak samo pewnie będzie z Czarnym Słońcem. Mam nadzieję, że w przyszłym roku się doczekam i że obie te książki przeczytam. A jednak z tego T B R-u na wrzesień wybrałam sobie baśniową opowieść Kinga, czyli książkę, w której King wraca do e, świata fantasy i do takiego właściwie prostego świata fantasy, tak by się mogło wydawać. Niestety opinii jeszcze nie ma, bo książka również na rynku zagranicznym zostaje wydana dopiero na początku września, chyba siódmego, więc jeżeli wejdziecie na Goodreadsa, to wszystkie oceny są tam dawane tylko i wyłącznie tak na wyrost, ja bym powiedziała, bo raczej nikt jeszcze nie dał takiej wyraźnej opinii, więc to są oceny pod tytułem o, nowa książka Kinga daje pięć gwiazdek, bo będzie na pewno dobra, więc nie sugerujcie się tym, co tam jest na, na razie przynajmniej. No i zobaczymy, jak to będzie, bo z tego, co widziałam, no to to jest historia chłopca, który, czy tam już nastolatka, który znajduje szopę w ogrodzie jakiegoś starszego pana i ta szopa przenosi go do świata, który jest w obliczu zagłady, no i ten chłopiec musi zapobiec tej zagładzie i tyle wiem, wiem, że tam jest oczywiście wszystko, co fani Kinga lubią najbardziej, wiecie, taki opis, no, który ma zachęcić nas do tej powieści. Nie wiem, jak to będzie, to będzie gruba cegła, bo ona ma chyba ponad sześćset stron, ale jestem jej niezmiernie ciekawa. I drugą książką, również taką właściwie klasyczną powieścią fantasy, jest Tygiel dusz, czyli coś, co dopiero debiutuje na rynku polskim, ale ta książka jest wydana po raz pierwszy w dwa tysiące trzynastym roku. Była wydana za granicą. I to trochę e, ochłodziło mój zapał, dopóki nie przeczytałam komentarzy na Goodreadsie, że pomimo tego, że ona ma już te kilka lat, to nadal trzyma poziom i nadal przetrwała tę próbę czasu i nadal się ją dobrze czyta, jako powrót do takiego fabularnego, przygodowego fantasy. Jest to high fantasy z wykreowanym światem, z magią, no z wszystkim, co byście tam mogli tylko sobie zażyczyć, ale jednak nie jest aż tak mrocznie i ciężko, tylko jest raczej tak przyjemnie i fantastycznie, z tego co przynajmniej ja wyczytałam w komentarzach. I tutaj mamy historię chłopca, którego rodzice giną, chyba w jakimś wypadku, i on zostaje wychowywany przez mnichów i w którymś momencie swojego życia dowiaduje się coś o tej śmierci rodziców i coś o sobie, czego wcześniej nie wiedział i co zmienia jego życie. No i e, gdzieś tam widziałam chyba w opiniach na Goodreadsie, że tam jest jakaś szkoła magii, że on wstępuje do tej szkoły magii, więc to też może być ciekawe, bo ja ten motyw w książkach bardzo lubię. No i tyle, także taka dość prosta historia, ale z tego co właśnie czytałam, no to powinna być bardzo dobra, więc te dwie książki z takich najnowszych zapowiedzi wrześniowych mnie interesują najbardziej. No i to tyle chyba ode mnie na dzisiaj. Dajcie znać, co Wy chcielibyście przeczytać we wrześniu i koniecznie piszcie o tych polecajkach Lema i Kossakowskiej, a ja już uciekam i życzę Wam bardzo miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!